Cel dzisiejszego odcinka będzie wyjątkowo prosty, a mianowicie chciałbym zrobić rozbudowę T O T S dziewięćdziesiąt plus oraz T O T S osiemdziesiąt osiem plus. Content fajny, problem tylko taki, że żeby otworzyć te paczki, potrzebujemy otworzyć inne paczki, żeby mieć kartę. W sumie to chyba nie jest problem. Zapowiada się ciekawy odcinek. Bo bez zbędnego gadania rozpoczniemy od otwierania, tak więc mam nadzieję, że taki materiał wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Już w czwartek nagrody związane z Team of the Season, a my mamy Marquinhosa. On nie jest w Ultimate T O T S? Nie wiem. Ważne jest, że jest foderem D S B C, bo po to te piki robię, żeby wypadło nam jak najwięcej kart wysoko ocenionych, tak więc taka tendencja bardzo mi się podoba. Jeden totsik też by nie zawadził, ale te osiemdziesiątki trójki, piątki to jest coś, co przygarnę z ogromną przyjemnością. Zobaczyłem niebieski kolor, ale dobrze wiemy, że, że tutaj mielibyśmy spoiler, zanim em, taka karta nam się pojawiła. Zobaczmy zatem ostatnie rozdanie i tutaj... No niech będzie pomarańczowa karta, czemu nie? Ej, po-, początek odcinka naprawdę udany. Na chwilę przerwę wam oglądanie tego odcinka, ponieważ mam dla was niezwykle istotną informację. Wieloletni nie tylko partner, sponsor tego kanału, ale przede wszystkim przyjaciel, bo spokojnie mogę tak powiedzieć. Zgoda F C, z którą robiliśmy rzeczy niesamowite, od materiałów z Robertem Lewandowskim, po kopanie w gigantycznego piłkarskiego darta, yy, w, w drony, yy, kopaliśmy piłkami, robiliśmy naprawdę rzeczy szalone. Teraz Zgoda zawiera największą sztamę w Polsce wraz z Ergolem, tak więc jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami tego wszystkiego, zaglądajcie do linku w opisie, tam macie dokładnie opisaną całą sytuację. Oznacza to dużo nowych, mam nadzieję, ciekawych rzeczy, także tutaj, zresztą o szczegółach myślę, że przekonacie się już wkrótce. A teraz miłego oglądania, już, już nie przeszkadzam. A pików będzie tylko więcej, ponieważ przed nami paczki za ważne mecze. Zrobiłem je tylko i wyłącznie po to, żeby mieć karty, żeby wpakować je do kolejnego S B C i tak dalej, i tak dalej. Będzie toczyło nam się to życie. A proszę bardzo, trafiamy banery. E, bardzo przyjemny start. Urugwaj, środkowy obrońca, no to będzie Jimenez. Innej opcji nie ma. Poza Godinem oczywiście. E, panowie, wszyscy zapraszam do klubu, a my lecimy już z paczką kolejną. Duża złota paczka premium. Oby tam było jak najwięcej zawodników nieświecących. Wiem, że głupio to brzmi, ale my potrzebujemy po prostu tych graczy, żeby robić te piki, em, więc ja naprawdę się tutaj nie obrażę. Zawodników jest sporo, tak więc wszystkich zapraszam. Piłeczkę quicksellujemy, całe trzydzieści sześć monet wpada nam do klubu. No to są naprawdę poważne sprawy. Tak więc słuchajcie, ja w tych paczkach na walkouty naprawdę nie liczę. Tutaj nie mam co do nich żadnych wymagań. Chcę jak najwięcej kart, e, i jak najmniej duplikatów, chociaż ten jest przynajmniej wymienny, tak więc jest to oczywisty plus. Dwie paczki nam zostały, zobaczmy złotą paczkę piłkarze Prime. A nuż zobaczymy tu walkout, kto wie.
O, jest walkout. I to będzie nowa karta z, ty, z tej nowej promocji. Ja nie mam pojęcia, czy jakby nie, nie interesowałem się, nie orientowałem się. Te karty mają fajne overalle. osiemdziesiąt osiem nam wpada. Statystyki całkiem przyjemne. No ja nie będę tego gościa używał, więc absolutnie tutaj mnie nie interesuje pod tym względem. Coś tam kosztuje, ale nie opłaca nam się go sprzedać. On po prostu pójdzie do wymiany. Poza tym osiemdziesiątka dwa, karty się, nieświecące, więc jest dobrze. Słuchajcie, trafiamy nową kartę z promocji. Nie jest to co prawda Carlos Tevez, jak w zeszłym roku elektryzujący wszystkich, ale nie jest źle. Tu bez walkoutu, ale z banerami, tak więc jak na razie ten odcinek, znaczy ten odcinek, te paczki spełniają swoje zadanie, po prostu trafiamy ludzi do S B C. I ogólnie po tych pierwszych rozbudowach możemy już zrobić S B C o Totsa osiemdziesiąt osiem plus, ponieważ em, dajemy sobie tu Ilkeya Gündogana, damy sobie tego Angileriego, em, no i poza tym karty troszkę niżej ocenione. Zresztą wydaje się, że możemy nawet spróbować te osiemdziesiątki trójki tutaj jeszcze ratować. Zobaczmy. Em, dajmy sobie ciebie, e, nawet może jakąś osiemdziesiątkę jedynkę, kto wie. E, e, Okej, okej, to mi się podoba, cyk, no dobra, tutaj już spada, e, ale słuchajcie, no uważam, że to jest naprawdę e, nie najgorsze rozwiązanie, brakuje nam tylko troszeczkę e, zgrania, więc musimy sobie zrobić teraz tutaj tak, e, no i uważam, że jest, ej, no jeszcze nie ma zgrania, serio? No i nic, liczyć tylko teraz na to, że poleci nam jakaś fajna karta, osiemdziesiąt osiem plus to już są naprawdę poważne tocy, ale tych osiemdziesiąt osiem plus to jest dużo i to może być dużo naprawdę marnych toców, ale zobaczmy. Ja jestem dzisiaj dobrej myśli. Mam nadzieję, że to, to będzie naprawdę fajna paczka. Jestem pozytywnym kozą i jej oczywiście mamy tutaj walkout, co do tego nie było wątpliwości, ale co to będzie za flaga jest? Mój Boże. Dobrze, znaczy jest znakomicie, ale przez chwilę nawet myślałem, że Cristiano Ronaldo to jest napastnik. Yy, znaczy środkowy, na, to jest najgorsza reakcja, ale ja przy, szukałem w głowie, byłem pewny, ale to jest doskonałe trafienie, słuchajcie, Pedro G. Ym, znają go wszyscy fani kanału Koza Manager, a to jest gościu, który do składu nam pasuje. To jest naprawdę super trafienie. No i muszę powiedzieć, że teraz ten nasz skład zaczyna wyglądać coraz, coraz lepiej. Pedro G wskoczy sobie oczywiście tutaj na napad. Damy mu, em, rzecz jasna, odpowiednią zmianę pozycji, żeby em, miał jak najlepsze możliwe zgranie. I słuchajcie, Diatta, Pedro, Nani, no to wygląda fantastycznie. Jeszcze zastanawiam się, czy przerzucenie Pedro tutaj yy, zgraniowo, ale nie, nie wydaje mi się. Znaczy tu wszyscy by byli na pełnym.
E, ale nie byłby na pełnym między innymi Mbabu, więc nie, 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 nie. Tak to zostaje. No i Pedro będzie tutaj rozgrywał do Diatty i na niego, a chłopaki z przodu będą, myślę, wiedzieli, co z tą piłką zrobić. Ej, naprawdę, powiem szczerze, że ten skład wygląda teraz tak ciekawie, fajnie, to, to mi się podoba, ale nie ukrywam, że Cristiano Ronaldo moglibyśmy tutaj trafić, bo też by znalazło się dla niego miejsce. A żeby go trafić, będą okazje, ponieważ przed nami jeszcze pięć pików oraz oczywiście paczka dziewięćdziesiąt plus, ale na początku nie będę ukrywał, chcę zagrać mecz, żeby zobaczyć, jak poradzi sobie ten nasz nowy nabytek. No ciężko go nabytkiem nazwać, ale nowe wzmocnienie, które cieszy mnie bardzo, no bo nie dość, że jest to piłkarz taki trochę nieoczywisty, no to jeszcze jest to zawodnik, z którym ja czuję się bardzo zżyty, e, no przez karierę, tak więc bardzo, bardzo się cieszę, że on wpada do naszej drużyny. Choć teraz, kiedy patrzę na Futbinie, no to już jego cena nie jest tak imponująca, jak była na, na początku, kiedy e, był dostępny w paczkach, bo to jest sto tysięcy, ale słuchajcie, z tej paczki mogło polecieć naprawdę dużo gorzej, więc ja jestem zadowolony, a Marquinhos, no widać, że z Mbappé znają się na treningach. Dobra, Neuer, złapiesz to? Dziękuję, bo już myślałem, że po raz kolejny będziemy to piąstkowali bez sensu. E, teraz wyrzut, ok. Bardzo wysoko kryje mój rywal, więc ciężko jest wyjść z własnej połowy, ale jakbym już wyszedł, to by mogło być naprawdę groźnie, tylko to podanie André nie najlepsze. No to jest taka zapchaj dziura w tej drużynie, nie ukrywam, że no lepiej by poradziły sobie tam inne karty prawdopodobnie, ale teraz ich e, nie mamy. Dobry ten wyrzut, Diatta jest już Nani, Nani, spokojnie teraz. I jeszcze sklep sobie to Diatta do Pedro, to miało być podanie piętą, nie było, ale jest Pedro G, faulowany, rzut karny. No i chyba sam poszkodowany podejdzie do tej piłki, żeby miał szansę na pierwszą bramkę w drużynie. Tak więc Nani, myślę, że możesz mu spokojnie to odstąpić. Pedro G to będzie mocne uderzenie w lewo. Jest jeden do zera. Teraz trzeba będzie uważać. Marquinhos to był spalony, więc w ogóle nie ma co się przejmować. Dobrze udało mi się tutaj przeczytać rywala, ale no to jest naprawdę groźny przeciwnik o tyle, że ten jego skład, no nie najgorszy, trzeba przyznać. E, jest Neymar, jest tam e, paru ciekawych zawodników. Teraz ładna okazja do tego, żeby Pedro mógł coś zrobić, ale nie zrobił. Renato Sanchez, no do niego miała być ta piłka, po co ja miałbym podawać do na niego, no? Jak mnie drażnią takie rzeczy, no to, to już by była przecież akcja na dwa do zera, bez problemu, a tak mamy teraz szansę na nim! No dobrze, że ja wtedy nie wybrałem tego Lukasa Paquety, bo Nani jest całkiem przyzwoity. Oj, byłem przekonany, że uda mi się jeszcze wskoczyć przed rywala i tę piłkę odebrać. Niestety Yusuf Atal e, strzela na jeden do zera. No i muszę powiedzieć, że w tej akcji było widać jeden problem, który mam z tym składem, a mianowicie, tak jak z obrony jestem zadowolony, bo Marquinhos jest super, Mbabu jest no fenomenalny, chociaż nie wszyscy są fanami jego talentu. E, To muszę przyznać, że no Neuer bardzo mnie zawodzi i tak jak ja zwykle nie byłem fanem wysoko ocenionych bramkarzy, o czym doskonale wiecie, i uważałem, że oni nie robią różnicy, tak Ederson sprawił, że zacząłem na takie karty patrzeć inaczej, no ale Neuer znowuż pokazuje, że ci bramkarze wysoko ocenieni wcale nie muszą być e, lepsi, więc e, dużo z was pisało mi, żeby dać tam Castellsa i powiem szczerze, chodzi mi to po głowie, bo e, Manu no, no nie jest tak dobry jak w rzeczywistości i, i często puszcza rzeczy, które moim zdaniem inni bramkarze, a na pewno Ederson by e, wyjęli, więc no kurczę, taki mam trochę ból głowy z nim, a teraz trzeba uważać, e, no to był w ogóle faul. Sędzia tego nie gwizdnął, okej. No, czy ja mógłbym dostać tę piłkę i czemu no, Neuer tego nie łapie? To są właśnie takie rzeczy, które mnie w nim irytują, że no, no, że nie wygląda to dobrze. No, ale muszę powiedzieć, że czuję się mocno przetrzebiony po tych statkach, bo to by był idealny mecz dla Lucasa Vazqueza, żeby wejść. No albo oczywiście też, no, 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 zdążysz! No i właśnie Lucas Vazquez by do tego zdążył. Seedorf, dobra, czas na zmianę, bo e, tutaj widać, że ci trochę brakuje gazu. E, zatem tak, tu pojawi się Barella. E, Diates zupełnie niewidoczny w tym starciu, więc tu zobaczymy Romarinho. E, hmm. Dobra, Nani, wiesz co? Wystarczy tego dobrego. Tu jeszcze wprowadzimy sobie Luisa Muriela, Pedro G oczywiście zostaje i powiem tak, na nim gra się cudownie, ale mam jeden problem. Ja, ja go nigdy jakoś strasznie nie lubiłem e, jako zawodnika. Nigdy, nigdy nie miałem do niego jakiegoś ogromnego sentymentu i tak dalej i... No kurczę, tęsknię za Frankiem, nie będę ukrywał, no brakuje mi tego Riberiego. I Romarinho będzie miał szansę, żeby wpisać się jednak na listę strzelców. Nie, bo to był spalony, tak więc kończymy to spotkanie. Panie sędzio, kończymy to spotkanie, dziękuję bardzo. Łatwe, miłe zwycięstwo. Może wynik na to nie wskazuje, ale naprawdę tutaj e, rywal nie był jakiś strasznie groźny. Fajnie się grało. No i co najważniejsze, Pedro G z premierowym golem. Chociaż mam wrażenie, troszeczkę zapominamy o tej bramce. Kurczę, jakie to było uderzenie na niego. Jeez. No ta karta jest znakomita, tylko, tylko tak sobie patrzę na to, co on robi, sobie tak myślę. No ale to nie jest Frank, no. Ale może ta tęsknota minie, bo zaraz trafimy kogoś niesamowitego w tych pikach. Zobaczmy zresztą, jak to będzie wyglądało. No jest Oyarzabal, to jest dobry traf. osiemdziesiątka czwórka, osiemdziesiątki trójki to są naprawdę fajne trafienia. No tym razem nie. To rozdanie pików wydaje się być dużo gorsze niż to, od którego rozpoczynaliśmy ten odcinek. No, no nie wygląda to dobrze i to, to, to wygląda wręcz źle. Może ten pik to zmieni. Bez informa, znaczy Totsa, no jest Fabian Ruiz, jego gdzieś tam wymieniłem po drodze, więc ona zwraca. No to była fatalna, e, fatalne, fatalne rozdanie tych pików, ale spokojnie, no bo przed nami to, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku. Przed nami T O T S dziewięćdziesiąt plus, no tylko pytanie, e, jak ja mam tego Totsa zrobić? No chyba będę musiał wymienić tego mojego Edersona e, z lekkim bólem serca, no bo naprawdę uważam, że to była fajna karta, no ale nie mam jak go do składu wrzucić, więc e, tak trzeba będzie zrobić.
Kurczę, gdyby jedna z tych dwóch paczek dała nam walkout, to byłoby naprawdę przyjemnie, bo jeśli nie, to prawdopodobnie będę musiał jakieś karty kupić ze względu na to, no, że po prostu znowuż zapasy naszego klubu się kurczą. To będzie Byrki, osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej. Okej, no nie jest najgorzej. Ja wiem, że to S B C nie jest najbardziej opłacalne, ale kusi mnie możliwość trafienia tutaj, nie wiem, Luki Modricza czy kogoś w tym stylu, ale tak się nie dzieje, o Boże. Druga bez banerów. No tego nie róbcie, to jest, to jest tragiczne, no. Tak więc zakupy zrobione, dodajemy sobie tylko tych zawodników, no i z radością możemy zrobić paczkę, przynajmniej mam nadzieję, że z radością. Ederson, szkoda, że muszę się ciebie pozbyć, no ale niestety, takie życie. dziewięćdziesiąt plus, czy to będzie dobre trafienie? Zastanawiałem się, czy robić tą paczkę w ciemno, czy nie. Po prostu otwórzmy ją. Tak, tak po prostu. Żeby to był duży piłkarz z dużej ligi. O to proszę, żeby to był znowuż ktoś ciekawy. Zobaczmy, jaka to będzie flaga. Argentyna. Esio. Ojeju, Rome, ojeju. Znaczy, oj. No. Jest taniej, tak jak myślałem. Znaczy, powiem tak, to jest karta całkiem fajna. Ale ja nie obrócę sobie składu pod niego tak, żebyśmy mogli go używać, bo yy, wiecie, tak jak mówiłem zresztą. Ważne jest dla mnie to, żeby mieć skład inny niż wszystkie, ale kiedy mam tego Mbabu, którym gra mi się dobrze i którym gra nie sprawia mi przyjemność, to ja nie będę go na siłę ze składu wyrzucał. Ta część z Ligi Francuskiej sama w zasadzie nam się ułożyła, no i tutaj w tym składzie naprawdę wszystko w tym momencie gra, e, więc no Romero tak, tak niezbyt nam do tej układanki pasuje. Ja go sobie oczywiście tutaj wrzucę. No ale nie widzę dla niego przyszłości, przyznam szczerze. Choć oczywiście można by było jakoś go zgrać sobie z tym Murielem na S P, coś tam. Można by było próbować podziałać. Zobaczymy. Bo czwartkowy odcinek z nagrodami może naprawdę dużo namieszać. Tymczasem za dziś bardzo wam dziękuję. To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!